O, dzień dobry!
Dzień dobry, mama, cześć!
Dzień dobry!
Co tu mama robi? Zobacz.
O.
Mama jedzie, pakuje się. Będziemy trzymać kciuki za mamy. Będziemy bić brawo mamie? Tata ci bije brawo, tak.
<laughs> Tak.
Powiedz, ale masz ładny płaszcz, mama. Powiedz jej.
Jej! Jej! <laughs> Powiem wam, że coraz ciężej mi się rozstaje z tą moją bubusią. Ja mam tak, że bym chciała zostać w domu. To jest jeden dzień, a ja już mam takie coś, że jak wychodzę z domu, to już żałuję, że wychodzę. <laughs> No, teraz jest mega ciężko, żeby wyjść z domu, bo jak siedzi ta Majusia, słodziusia i po prostu biegnie za tobą, łapie cię za rączkę, to już jest takie ciężkie, żeby wyjść. Naprawdę. I z jednej strony wiem, mam rzeczy do zrobienia, chcę i tak dalej, i tak dalej, ale z drugiej strony to mam teraz tak, że najchętniej bym cały czas z nią została i najchętniej bym siedziała w domu z Majusią, z Karolem. Już się nie mogę doczekać, aż ona będzie już też troszeczkę starsza i będzie mogła ze mną wszędzie jeździć i będzie taka, wiecie, ze mną cały czas, to będzie takie super, bo wtedy właśnie będę mogła ją ze sobą zabierać na różne nawet sesje zdjęciowe, nawet na jakieś wizyty u fryzjera czy gdzieś. Wiadomo, że teraz właśnie jest Karol, są dziadkowie, więc zawsze oni mówią, że lepiej mają się zostawić w domu i oni się zajmą, wiadomo, niż męczyć dziecko na, na dwugodzinną czy trzygodzinną trasę, więc to jest na razie oczywiście zrozumiałe, ale no powiem wam, że chciałabym ją wszędzie ze sobą zabierać, żeby cały czas z nią spędzać czas. Teraz mam taki, taki etap. Wzięłam sobie na drogę wodę z cytryną oraz kawę i banany. Słuchajcie, kiedyś miałam taką fazę, że wychodziłam z domu bez niczego i stawałam na stacjach na maka, a teraz po prostu wzięłam sobie kawkę ze swojego ekspresu, wodę, żeby się cały czas nawadniać, więc czuję się przygotowana. Wizytę u fryzjera mam na godzinę czternastą i pokazuję teraz, że będę na trzynastą w Warszawie. Będę jechać około trzy godziny, ale ja znając moje spóźnienia, wolę sobie wyjechać wcześniej i często zdarza się nawet tak, że ja wyjeżdżam wcześniej, a i tak się spóźniam, bo coś na drodze wypada, albo nie wiem, gdzieś stanę i się po prostu e, e, zagadam z kimś, także wyjeżdżam sobie godzinę wcześniej, żeby się nie spóźnić i żeby faktycznie e, później móc e, wszędzie zdążyć. Także lecimy do Warszawy. Dojechałam do Warszawy i mam jeszcze chwilę czasu przed fryzjerem, więc stwierdziłam, że wreszcie wstąpię do tego słynnego outletu. Znaczy outletu butiku z rzeczami używanymi, ale marek luksusowych, czyli między innymi właśnie Balenciaga, Louis, Bottega Veneta i właśnie ten butik Peters Collective ma różne torebki, jakieś inne dodatki z markami high fashion i stwierdziłam, dobra, może to jest ten czas, że wreszcie tam pójdę. Umawiałam się z nimi już chyba z trzy razy i za każdym razem nie mogliśmy się zgadać, jeżeli chodzi o konkretny termin, bo tam trzeba sobie zarezerwować miejsce właśnie poprzez Instagram i teraz stwierdziłam, okej, to jest ten czas. Udało nam się, mam chwilę czasu, więc lecę sprawdzić, jakie mają perełki. Ostatnio, słuchajcie, polubiłam się z vintage i jak od zawsze chodzę do lumpeksów, tak teraz też bardzo mi się spodobały właśnie vintage shopy z rzeczami high fashion i super jest mieć właśnie rzeczy z drugiej ręki.
Na centymetry, ale się zmieszczę. <laughs> Nie mam czasu szukać, słuchajcie, innego miejsca. Pod samym moim fryzjerem znalazłam miejsce. Ale musiałam tutaj na centymetry po prostu... O, zaparkować. I uwielbiam to, że moje auto ma kamerkę trzysta sześćdziesiąt. Po prostu uwielbiam to. A w takiej lokalizacji zaparkowałam swój samochód i teraz idę do fryzjera. Co trzeba przyznać, to naprawdę budownictwo jest boskie i mieć taki salon, słuchajcie, w kamienicy starej, to jest coś niesamowitego. Właśnie wróciłam z myjki, już mam ściągnięte, doczepiane włosy, też już trochę stonowane i odżywione. Czekam teraz z maską na włosy kilkanaście minut, żeby się odżywiły i będziemy działać dalej. Powiem Wam, że już są ciemniejsze te włosy, co widać i mnie to w ogóle nie przeraża. Właśnie ja lubię teraz ten mój ciemniejszy kolor włosów i jak już mi się ten kolor wypłukuje, to już mam takie wrażenie, że już muszę to odświeżyć, także się bardzo, bardzo cieszę. Bardzo też lubię to, że jak jestem u fryzjera, to mam wolne ręce i mogę sobie wszystko tutaj ponadrabiać. Nie dość, że sobie przeglądam Pinteresta, to też dopracowuję sobie filmy, przeglądam Instagrama i odpisuję na wszystkie zaległe wiadomości, które miałam w skrzynce. Wielu z Was się zastanawia, jakie są moje włosy naturalne, bez doczepiania włosów. Takie. Jest duża różnica, wiadomo, bo jak przyjdę właśnie e, tak dużo tych włosów, takich długasich, no to faktycznie trochę się różnią, ale i tak ja widzę, że te moje włosy trochę odrosły, bo naprawdę przy blondach były o wiele bardziej zniszczone, o wiele bardziej krótkie, także i tak czuję, że odrosły moje włosy. Ale teraz czekam na e, doczepę, bo jednak wolę takie troszkę dłuższe włosy. Ale nawet jeśli te moje trochę odrosły, to ja i tak wolę siebie trochę dłuższych i już nie mogę się doczekać, aż te moje naturalne włosy też jeszcze bardziej odrosną. I mam taką gigantyczną motywację do tego, żeby o nie jeszcze bardziej dbać, jeszcze bardziej, wiecie, e, nakładać sobie jakieś odżywki i tak dalej. Wiadomo, że nie te miejsca, gdzie są doczepy, ale po prostu je jeszcze bardziej pielęgnować, bo to jest bardzo ważne. I jest efekt finalny, słuchajcie, mega mi się podoba, przepięknie to wygląda. Teraz jeszcze Oliwka, o, tutaj jest Mikołaj, proszę bardzo. Oliwka dołożyła też więcej włosów, więc naprawdę efekt jest spektakularny. Bardzo mi się podoba.
Gęsty włos.
Przepiękny kolor jak zawsze, a akurat sprawka Mikołaja. Dalej bez makijażu, mam dzisiaj wymalowane tylko rzęsy, tak troszkę, ale pędzę. O, tutaj Pałac Kultury, no i moje auto. Zapomniałam wykupić parkingu, zorientowałam się dopiero podczas wizyty.
Jest, dzisiaj mam jakiś szczęśliwy dzień, słuchajcie, zorientowałam się podczas wizyty, że przez półtorej godziny nie wykupiłam parkingu, a zawsze wykupuję, tylko dzisiaj był taki jakiś taki zamęt i przez to, że jestem w Warszawie, to sobie zupełnie o tym zapomniałam. A mam taką zasadę, że wykupuję zawsze parking, jak siedzę w aucie z aplikacji, wiecie, z poziomu aplikacji. I dzisiaj jakoś tak mi w ogóle to nie przyszło przez myśl i poszłam do fryzjera, zadowolona siedzę i patrzę sobie tak na, na aplikację, przeglądam i wyskoczyła mi właśnie aplikacja z wykupywaniem parkingu i sobie myślę, o nie, na pewno dostanę mandat. I nie dostałam, czyli dzisiaj naprawdę mi się przyfarciła. Jadę do Ewelinki, ponieważ będzie mi malować na event. Do eventu mamy dosłownie godzinę dziesięć minut, więc dzisiaj będzie ekspresowy makijaż, ekspresowa przebiórka. Mam nadzieję, że się ze wszystkim wyrobimy. Wpadłam już do Ewelinki, Ewelinka już zaczęła mnie malować i słuchajcie, zaraz wyjdę stąd wyglądając jak bóstwo, jak zawsze, po makijażu od Ewelinki. Tak się prezentuje efekt finalny. Słuchajcie, Ewelinka mnie wymalowała, Mikołaj z Oliwką zrobili włosy. Stylizacja na szybko wczoraj ogarnięta. Ta sukienka to miał być look do mojego teledysku, ale wykorzystałam to nieco wcześniej i może i dobrze. Zobaczymy, jak to będzie finalnie prezentowało się na czerwonym dywanie, który na pewno tam będzie. I trochę się stresuję, bo już dawno nie chodziłam na eventy, no ale trzeba znowu wyjść ze swojej strefy komfortu. Także trzymajcie za mnie kciuki i lecimy. Zawsze tak mam, że przez to, że jakby te eventy są w Warszawie i muszę przejechać do, z Krakowa do Warszawy, to mam takie coś, że nie jestem pewna, co finalnie ubiorę, że może mi się zmieni, jak dojadę, więc zawsze biorę kilka opcji i to jest takie, że mój bagażnik zawsze jak jadę do Warszawy jest wyładowany po prostu po sam sufit. Tym razem do końca naprawdę nie wiedziałam, co ubiorę, a postawiłam na płaszcz z Stradivariusa, buty ze Stradivariusa. Płaszcz jest w ogóle jeszcze z poprzedniego roku. Ta sukienka faktycznie była zamówiona w preorderze, więc super, że się udało ją dorwać jeszcze teraz, ponieważ faktycznie zrobiła ona furorę i bardzo się z tego cieszę, ponieważ była naprawdę dobrym pomysłem. Co prawda wykorzystałam ją już z teledysku, ponieważ miała ona być jedną ze stylizacji na teledysk, no ale może i tak ją jeszcze wykorzystam. Zobaczymy. Przed chwilą czekałam na tym parkingu i chciałam zamknąć auto i słuchajcie, nie mogłam znaleźć kluczyków i tak chwilę je szukałam, szukałam i zgasło światło na całym parkingu, więc oczywiście co? Ja już schiza, że na pewno coś się tutaj zaraz wydarzy. Już pierwsza scena z horroru, już od razu wiecie, wyciągnęłam telefon, dzwonię do Karola i ja mówię: Karol, będziesz mi na chwilę towarzyszył, jak mnie ktoś tutaj, nie wiem, coś mi się stanie albo coś. A Karol mówi: dobra, nie wygłupiaj się, ale git, git, poczekam z tobą. Tak się prezentuje, słuchajcie, mój, mój look teraz. Buty tutaj na walizce i idę, już nie mogę doczekać, aż się położę do łóżka. O, super. Słuchajcie, marzyłam, żeby to już na stałe zrobić dzisiaj. Ściągam obcasy. Mam mega klimatyczny pokoik. Ja zawsze jak przychodzę do pokoju, to w pierwszej kolejności sprawdzam, jaki jest widok, więc zobaczmy. O, fajnie. Ekstra.
Mam w ogóle chyba widok na tą główną część hotelu. To znaczy, że muszę uważać. Moja kolejna schiza, jeżeli chodzi o jakieś takie rzeczy, które się mogą wydarzyć, to to, że jak ktoś mnie nagrywa z okna, jak są takie duże okna w hotelach, to mam takie poczucie, że dobra, coś tutaj jest na rzeczy. I też przez chwilę na... oglądałam się jakichś filmów, gdzie są poukrywane w hotelach jakieś kamerki, słuchajcie, albo jest takie lustro weneckie, że ktoś cię nagrywa z łazienki i też, słuchajcie, zakrywałam to, albo się tak <laughs> chowałam w tych łazienkach i staram się nie schizować, ale wiadomo, że gdzieś tam zawsze mi to przejdzie przez myśl. Dajcie znać, czy wy też tak macie. A co do eventu, to powiem Wam, że się bardzo cieszę, że się finalnie wybrałam, bo i tak bym musiała być w Warszawie, ponieważ jutro mam e, studio nagraniowe, także dobrze, że wykorzystałam ten czas. Redaktor naczelna zapraszała mnie tak naprawdę już kilka miesięcy temu, miałam to wpisane w kalendarz i powiem Wam, że sobie tak ostatnio zdałam sprawę, o kurde, to jest teraz ta gala! I tak nie wiedziałam iść czy nie iść, bo nic nie miałam zorganizowane i finalnie dobrze zrobiłam, że poszłam. E, chciałam wesprzeć zarówno Kasię, jak i całą redakcję, ale też Sylwię Butor i Madzię Pieczonkę, które były nominowane i bardzo, bardzo się cieszę, że właśnie dziewczyny wygrały. Fajnie, bo właśnie znamy się prywatnie i naprawdę dziewczyny robią super, super robotę. Także jeszcze raz tutaj oficjalnie Wam gratuluję. Oczywiście gratuluję też pozostałym osobom, które zdobyły statuetki, ale też były nominowane. To jest naprawdę bardzo duże wyróżnienie. E, Bardzo fajny też był koncert Ofelii, która zagrała na e, tym wydarzeniu i naprawdę byłam tam właśnie z moim znajomym i oboje mówiliśmy, kurde, ale ma głos, fajnie, fajnie, fajnie. Bardzo dużą uwagę zwracam teraz na artystów muzycznych i też na ich wykony na żywo, a ten wykon był naprawdę bardzo fajny, za to yy, szapoba. Teraz sobie zdałam sprawę, że poszłam w nie tych kolczykach, które chciałam, ale często mam właśnie tak, że zapominam je zmienić, a miałam przygotowane na zmianę kolczyki, no ale trudno. Już poszłam tak. I tak się cieszę, że poszłam finalnie tak jak poszłam, bo e, dostałam dużo pochwał właśnie, że wybrałam ten kolor. Ten bordowy kolor to jest jeden z najmodniejszych e, kolorów tego sezonu, więc stwierdziłam, dobra. O, czy to jest w ogóle do stóp? Chyba tak. No ale dobra. Aż żal zmywać tego makijażu. Ewelinka zrobiła mi taki piękny makijaż, że naprawdę zawsze jak mam taki makijaż po sesji, to szkoda mi go zmywać i, i, i mam takie poczucie, dobra, to jeszcze pochodzę w nim jak najdłużej. A tymczasem od razu się zabrałam, jak pogratulowałam po gali Sylwii, Madzi, chwilę tam porozmawiałam z znajomymi i wróciłam po prostu do hotelu, żeby się wyspać, poćwiczyć jeszcze przed jutrzejszym studiem, to się będę musiała też rozgrzać. I mega się cieszę, bo jutro nagrywam wokale do piosenki, którą już stworzyliśmy jakiś czas temu, ale kurde, właśnie nie mogę za dużo zdradzać. Ja wiem dobrze, że to wszystkich wkurza, jak ktoś mówi, nie mogę za dużo zdradzić, to po co to mówisz, ale mówię Wam to teraz po to, żeby Wam powiedzieć, że nigdy w życiu nie spodziewałabym się Że będę mogła mieć taką okazję, żeby robić piosenkę do czegoś, czegoś fajnego. I to tyle. Zamykam ten temat i mega się cieszę z tej piosenki, ona jest bardzo fajna. Nie jest jakaś super, super taka klubowa, taka taneczna, ale ma taki fajny vibe, jest taka, taka trochę romantyczna, ale taka... Nie będę Was tutaj zanudzać. Jest bardzo fajna i bardzo ją lubię, więc na, ma na maksa się nie mogę doczekać, aż już będę mogła faktycznie wgrać te finalne wokale. Miałam tam jeszcze kilka poprawek, więc tak po prostu się to wszystko opóźniało, opóźniało i jutro finalnie będę mogła wrócić do studia. Ja w ogóle bardzo lubię bywać w studiu, tam w Hotelu Torino i, i tworzyć muzę, to jest taki, taki mój totalny konik. Zawsze jak wychodzę ze studia, to zadaję sobie pytanie, i co? Kiedy następnym razem? Muszę się znowu zebrać. Później znowu wracam do Majuśki i mam takie, nie, no dobra, to ja już nie jadę od Majuśki, ja już po prostu zostaję w domu. I tak na przemian, na przemian, na przemian, na przemian. To właśnie życie mamy, trochę jakiejś takiej, powiedzmy, osoby działającej w social mediach, trochę y, muzycznej postaci i to tak ze sobą cały czas lawiruje. Uwielbiam ten moment, kiedy się już wykąpię i mogę sobie zrobić pielęgnację. Tak jak Wam mówiłam, nie zasnę bez pielęgnacji. Musi być zrobiona pielęgnacja. Już muszę sobie zrobić porządek w tych rzeczach miniaturkach, bo ostatnio już tyle z nimi przyjeździłam, że już mi się zrobiły tam lekkie braki i chętnie Wam pokażę, jakie lubię właśnie miniaturki na wyjazdy, także dajcie znać, czy byście chcieli się ode mnie dowiedzieć, jakie najbardziej ja lubię produkty na wyjazdy. I to jest właśnie to, że dwuetapowa pielęgnacja jest mega ważna. Zmyłam płynem do demakijażu, później przemyłam płynem i jeszcze zmyłam sobie wacikiem i jeszcze się coś na tym znalazło. Co prawda ja też dzisiaj miałam bardzo dużo makijażu tutaj na szyi i wszędzie, no ale zawsze trzeba do końca domyć. Widzicie? O tym mówię. Już mam te produkty na wykończeniu, ale uwielbiam ten tonik. To jest tonik z Charlotte. Bardzo mi się fajnie sprawdza. Co prawda wolę go bardziej pod makijaż, ale jako miniaturka też czasami e, wożę go ze sobą i sprawdza mi się fajnie też na wyjazdach. Jak widzicie, nie za długo się pakowałam, pakowałam się naprawdę na mega szybko i <laughs> tak lubię tą mgiełkę z Caudalie, że słuchajcie, wzięłam i mało, i dużo, bo nie wiedziałam, czy na pewno spakowałam, więc proszę bardzo. Serum, które akurat znalazłam sobie w aptece i to było po prostu serum w takim jakimś takim większym opakowaniu z innymi produktami, ale faktycznie bardzo polubiłam to serum. Nawet zobaczcie, ile go wykorzystałam, naprawdę zostało mi bardzo mało. To jest ten produkt i tak naprawdę to serum używałam tylko i wyłącznie na wyjazdach, więc już na wyjazdach mi się zużyło. Ale już wielokrotnie makijażystki, w ogóle osoby, z którymi miałam to do czynienia, jeżeli chodzi o tak dbanie o twarz, o, o pielęgnację i tak dalej, jasno powiedziały, że serum jest mega ważne. Czasem nawet jest ważniejsze niż krem. Co prawda, ja nie pójdę spać bez kremu. Uwielbiam dbać o tą buzię i nakładam kilkuetapową pielęgnację, jeżeli tylko mogę, jeżeli wiecie, mam do tego wszystko produkty, jestem sobie w domku, no to staram się zawsze użyć serum, później kremik i tak dalej, i tak dalej. Ale żeby nie było, mam też to serum z Lancome ze sobą.
Mam też e, tutaj S P F, ale go użyję sobie jutro rano. Dwie maskary Sky High, moje ulubione. <laughs> Po prostu tyle tych produktów tutaj mam. Muszę to zrobić naprawdę duży, duży, duży porządek. Ten krem z Caudalie bardzo, bardzo, bardzo lubię. On fajnie nawilża buzię na noc. Jeżeli chodzi o perfumy, to wzięłam ze sobą dwa i są to te dwa perfumy od e, marki Adidas. Ja szczerze mówiąc bardziej nawet wolę ten, ale czasem mam ochotę też na tamten. To są moje dwa faworyty totalnie. Wyszły chyba trzy perfumy z tej całej gamy, ale mi te dwa zdecydowanie najbardziej podpasowały. Ale ten to jest taki mój top topów. Jest taki słodziutki. Pielęgnacja gotowa. Idę w takim razie sprawdzić, co piszą na tych portalach wszystkich o mnie. I muszę też dodać trochę rzeczy do mnie na sociale, bo jeszcze w sumie z eventu samego nic nie dodałam. Ja zawsze wolę sobie przejrzeć i na spokojnie dodać, chyba że faktycznie jest podczas eventu taki czas, żeby sobie na spokojnie usiąść, przeglądać i tak dalej, i tak dalej. Ale nauczona tym, że y, wiem, ile osób czeka na każdy mój błąd, wolę sobie na spokojnie przesłuchać wszystko w domu, przeglądnąć, wybrać i dopiero wtedy coś wrzucić, bo nie wiadomo, czy ktoś coś nie powiedział w tle, a nie chcę nikomu zrobić tym krzywdy, także na spokojnie sobie wszystko przeglądnę i będę dodawała. To jest coś idealnego dla Karola, ponieważ on właśnie woli twardsze poduszki, a ja miększe, także zawsze tutaj wybieramy i dobieramy sobie pod siebie, a tutaj jest taka opcja, że można sobie właśnie wymienić na inną. To by się Karolowi spodobało, coś czuję. Już rozumiem, co mieli na myśli, żeby dać im znać, jeżeli poduszki będą za miękkie. Mam chyba trzy albo cztery poduszki pod spodem i zobaczcie, jak ja się zapadam w tych poduszkach. Lubię takie, bo w nich się naprawdę mega wygodnie śpi, ale do pracy gorzej, bo nie wypychają tak lędźwi. Czekam, aż mi się zgrają zdjęcia z aparatu i będę wszystko dodawać. Właśnie mi się zaparzyła woda na herbatę. Powiem Wam, że miałam taką ochotę sobie zjeść coś takiego albo słodkiego, albo niezdrowego, albo tłustego. To jest taka moja tradycja, można tak powiedzieć, tradycja, ale faktycznie lubię tak y, sobie pójść coś zjeść, ale dzisiaj sobie odpuściłam i może i dobrze, bo pewnie bym się objadła. Ale nawet nie miałam z kim, słuchajcie, pójść na to jedzonko. Planowałam pójść z Ewelinką Krasą, ale napisała mi, że wszystko jest zamknięte i już stwierdziłyśmy, że już tak się to późno skończyło, że już odpuszczamy. Ale faktycznie mam tak, że jak dzieją się jakieś takie właśnie eventy albo nie wiem, moje koncerty, to traktuję to jako formę takiej nagrody, takie wspólne wyjście albo zjedzenie czegoś takiego właśnie wyjątkowego, takiego, co nie jem na co dzień, tylko właśnie na przykład jakiegoś takiego, można powiedzieć, fast foodowego, niezdrowego, bo jak cały dzień, wiecie, się stresuję tym eventem albo właśnie jakimś wyjściem albo koncertem, to raczej jakoś nie mam ochoty na jedzonko, a później właśnie wtedy się odzywa ten głód i to jest najfajniejsze, żeby sobie tak wtedy sobie fajnie zjeść. Także teraz herbatka, ale jutro spokojnie zejdę sobie na dół na wspaniałe śniadanko, nabiorę mocy przed tym studiem i już będę mogła sobie pyszności jakieś zjeść. A wiem, że to jest dobre śniadanie. Zatrzymywałam się w, tej, w tym hotelu chyba tylko dwa razy, ale tutaj śniadanie co jak co jest dobre. Dodałam relację z eventu, A, w ogóle zapomniałam wam powiedzieć, że na tym evencie spotkałam też Hanię, więc fajnie. Kraków przyjechał do Warszawy, fajnie było zobaczyć kolejną znajomą, fajną twarz. Zmontowałam też Reelsa na jutro, nie będę wrzucać Reelsów o dwunastej w nocy, ale zmontowałam sobie taką relację mini z wydarzenia. Nie miałam publikować Reelsa z tego, ale jakoś tak się coś zmontowało i nie mogłam zasnąć, więc stwierdziłam, dobra, zmontuję. Też tutaj przeżyjemy to na nowo i też stwierdziłam, że pogratuluję tym dodatkowo właśnie Madzi i Sylwii, bo ja tak naprawdę znam prywatnie, a o to chodziło, żeby właśnie uhonorować kogoś, kogo tak prywatnie, prywatnie znam. Bo większość twarzy kojarzyłam, ale je znam, lubię i podziwiam. Jest pierwsza dwadzieścia, a ja nadal nie śpię. Warto było zmontować tą rolkę, nadrobić jakieś social media i chwilę posiedzieć, bo mogę się wyspać. Okazało się, że w ogóle Sylwia, która dzisiaj zdobyła statuetkę, która jest moją kumpelą, śpi w tym samym hotelu. Nawet sobie nie, powie- nie powiedziałyśmy, ja dzisiaj zaeksperymentowałam z tym hotelem i okazało się, że po relacjach zczaiłyśmy się, że jesteśmy w tym samym hotelu. Także mam nadzieję, że jutro widzimy się na kawce. Jeszcze przed wszystkimi obowiązkami byłoby super. Lecę spać, bo już najwyższa pora. Do jutra. Dzień dobry, dzisiaj wybieram się już z samego rana na kawkę. Zgadałyśmy się z Sylwią Butor, że jesteśmy w tym samym hotelu i musimy to wykorzystać, także schodzę do niej na dół i będziemy sobie razem pić kawkę i gadać. Najlepsze jest to, że wszystkie ubrania ja miałam w takich, wiecie, pokrowcach w aucie i zauważyłam, że do walizki spakowałam sobie tylko dres. Także z ikoną stylu idę się spotkać <laughs> w dresie, ale Sylwia mnie już mnóstwo razy widziała bez makijażu i w takim wydaniu, także lecę. A tak się prezentuje mój look, ale uwielbiam to, że tutaj światło pada idealnie w tę stronę, że mój brzuch wygląda, jakbym ćwiczyła na siłowni codziennie. Teraz się, słuchajcie, zapisałam na pilates, na jakieś różne zajęcia i mam zamiar zadbać o moją formę jeszcze bardziej. Jestem z niej zadowolona, bo naprawdę po porodzie chciałam tak wyglądać, chciałam mieć fajną sylwetkę i uważam, że taką mam, ale zawsze może być jeszcze lepiej. To są dresy, które polecali mi moi tancerze, są naprawdę bardzo fajne. Ja też dałam się wciągnąć w ten wir e, właśnie szerokich dresów. One są z Urban Outfitters. Jak zwykle super było się zobaczyć z Sylwią. Pogadałyśmy, posiedziałyśmy na kawie. Sylwia poszła teraz na spotkanie, więc stwierdziłam, że sobie zjem. Właśnie wróciłam od Sylwii i zaczynam się ogarniać, bo troszkę się zagadałyśmy z Sylwią i <laughs> Sylwia się chyba już spóźniła na swoje spotkanie. Ja też stwierdziłam, dobra, muszę się już iść ogarniać. Ale ja naprawdę z nią bardzo lubię, e, lubię rozmawiać i, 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 i tam spędzać czas. Fajnie, fajnie, że mamy właśnie takie podobne podejście do życia. Czas się ogarnąć i jechać dalej.
Jaka słodka, zobaczcie, gdzie drapuje. Drapała się, ekstra.
Brawo! I co teraz, Maja? Siadasz, tak? Tak. I teraz się popchnij.
To są, słuchajcie, takie małe, małe momenty, ale bardzo ważne. Zobaczcie, jak super zjechała sama. Mega się cieszę z każdej chwili, kiedy Majusia robi coś nowego i to jest kolejna taka, wiecie, kolejna rzecz, którą mamy tak do odhaczenia. To jest cudowne i już za nią tęsknię. Jest kolejny dzień, a już tak tęsknię. Już dziadkowie wysłali mi update majuśkowy. Zrobili jej fryzurkę, najedzona, e, zabawiana, także jestem spokojna, ale już, już bym wróciła, już bym wróciła. Ale dzisiaj naprawdę mega fajny dzień, ponieważ się wyruszam do studia nagraniowego. Nagrywać nową piosenkę. Ekstra. Dobra, przebrałam się, opłaciłam parking i zmierzam. Okazało się, że w ogóle w Warszawie jest też Kasia. Z Kasią w ogóle <laughs> okazuje się, że w Krakowie nam się w ostatnim czasie nie udawało spotkać, się mijałyśmy, a teraz się okazuje, że ona jest też w Warszawie, więc w ogóle fajne jest to, że tak dużo znajomych twarzy i mogę sobie y, właśnie jeszcze pójść na szybką herbatkę, kawkę. Ej, nie, no tak ja tak nie wyjadę, ja muszę jakoś tu tyłem cofnąć, kurde. Idę zawołać windę. Mm. Tak to wygląda. Tu jest sygnał, że jeszcze jest stop. Czerwone światełko i słychać, że ta winda zjeżdża. Wszystkie czujniki tu wariują. Ej, to jest naprawdę dziwne uczucie. Jak zamówiłam windę, okazało się, że panowie coś tutaj wynoszą i stwierdziłam, dobra, no to pomogę im przenosić te wszystkie fotele, które tam stały przy windzie. I ja tam próbuję nosić, jeden fotel przyniosłam, drugą tam kanapę, taki, taką ogrodową podnoszę już, a ten pan mówi, nie, nie, niech pani Weroniko to zostawi. Ja w sensie, o kurde, on mnie zna i tak zawsze mam takie coś, że to super, że mnie kojarzycie i w ogóle, ale zawsze mam taką krępację, że, że ktoś mnie tak kojarzy. O dobra, dojechałam. Właśnie dojechałam do studia. Proszę bardzo. Ściana chwały, dekoracje jesienne, hotel Torino i jestem też ja. I jeszcze gdzie jestem? Tutaj, tak? Koło Oskarka. Bardzo fajnie. Ja już jestem w studiu i słuchajcie, dzisiaj mam studio z Damianem. Damian tu siedzi już w słuchawkach, proszę bardzo.
Cześć.
<laughs> Także dzisiaj sobie działamy razem. Wcześniej sesję miałam na górze w innym studiu, ale to studio jest imponujące. Zobaczcie, ile tutaj jest płyt winylowych. To jest totalnie moje królestwo. No i ciastka. Ja zawsze jak przychodzę, przynoszę coś słodkiego. I dzisiaj też przyniosłam ciastka. Pamiętam, jak pierwszy raz przyjechałam do studia Hotel Torino, to jeszcze była inna przestrzeń w tym poprzednim domu. To widziałam te wszystkie płyty i sobie tak myślałam, wow, ale by było super kiedyś mieć taką własną płytę i sobie tutaj e, właśnie zawisnąć. I jest. Mam chwilę, więc dzwonię do Wiśni, żeby pogadać z nimi, z Majuśką na FaceTime'ie. Hello, hello, jak tam?
A no właśnie, O, jest tutaj kotek fajny. Kotek, który co codziennie przychodzi podobno i jest mega miły i się mega lubi bawić.
O, super, super, kocham Was.
Z dziećmi. Cały dzień na placu zabaw.
Ja już mam, słuchaj, na, nagrany refren, yy, zwrotki też trochę, jeszcze zostało mi pre z nagrania i tam dwa wersy zwrotek.
O, no to ekstra.
Więc już jestem na dobrej drodze, no. Jadę później po pieski, już się umówiłam z panią. To jest takie cute. Wiśnie znalazł plac zabaw yy, blisko, blisko nas, więc fajnie, bo teraz będziemy mogli sobie tam chodzić z Majusią, będziemy mieć bliżej, nie będziemy musieli jeździć yy, daleko, żeby to była taka specjalna wyprawa, więc ekstra. No i fajnie jest zobaczyć Bubusie. Skończyliśmy już oficjalnie sesję, Damian jeszcze składa tej wokale. Fajnie i w ogóle szybko się w miarę yy, wyrobiliśmy, więc super.
Tak, tak, to prawda, sprawnie, sprawnie.
Dobra, odsłuch oficjalny słuchawkowy. Wam nie będę mogła pokazać, no bo oczywiście to jest jeszcze tajemnica, ale no fajnie, cieszę się. No i fajnie. Wyszłam już ze studia i kieruję się po pieski. Wreszcie je mogę odebrać, tak się cieszę. Pieski były teraz ym, w takim, my to nazywamy z Karolem potocznie sanatorium, ponieważ pani, która kontroluje właśnie chmurkę, powiedziała, że jeżeli jedziemy na wakacje, to żebyśmy oddali jej, przy okazji ona zrobi wszystkie badania i tak dalej, i tak dalej, więc pieski były w najlepszej możliwej opiece i z tego, co dostałam informację, to chmurka ma się już zdecydowanie lepiej, to już jest po prostu końcówka jej leczenia, także jestem bardzo stęskniona i bardzo się cieszę, że już wreszcie możemy pieski odebrać. Mega, mega, mega się cieszę. Odebrałam już pieski wreszcie, super, bardzo się cieszę. Zobaczcie, jak chmurka przepięknie wygląda. Puszka oczywiście też, ale chmurka tutaj potrzebowała większej kontroli, większego, słuchajcie, takiego trochę wysiłku. Już przepięknie jej ta sierść poodrastała, jest zdrowa, zrobili jej wszystkie badania i wszystkie wyniki wyszły super, więc ja jestem naprawdę szczęśliwa. Już nie mogę doczekać, aż dojedziemy do Krakowa, bo czeka mnie jeszcze cztery godziny trasy. A tu jest chmureczka, sobie siedzi ze mną, z przodu oczywiście. Tak się cieszę, że dojechałam już do domu. Cztery godziny drogi o tej godzinie zdecydowanie to było wyzwanie. Chmurka jaka słodka. No już. Chodźcie. Puszka od razu, od razu poleciała do góry. Cię szukać. Mm. <laughs> Ona się już nie mogła ciebie doczekać.
Cześć dziewczyno.
Ale w ogóle jaka słodka. Pierwsze co poleciała do ciebie do góry. Ale tak samo chmurka do mnie. Teraz będzie cały czas przytulanie z łóżką. Ej, jednak wszędzie fajnie, ale w domku najlepiej.